18 października, Ewangelia Łukasza, 10 rozdział, wiersze od 1 do 9. 72 uczniów. Dzisiejsza Ewangelia pochodzi z Łukasza, bo jest także święto Świętego Łukasza. I mówimy o tym posłaniu, które nie było obce także Łukaszowi, jako Kolejnemu z tych wielkich posłanych, którzy świadczyli o Jezusie, ale Kościół cały czas był w mniejszości i ta Ewangelia też to wyraża, żeby nie opierać się na ilości, na numerach, na strukturach, na sprawach, które trzeba ze sobą zabrać, ale pomyśleć sobie po prostu o tym, że jakość przemienia ten świat, że Bóg posyła swoich uczniów jak owce pomiędzy wilki. I te owce zawsze, nawet gdyby numerycznie ich było wiele, będą w mniejszości, bo jak wiemy, wystarczy jeden wilk, aby rozproszyć sto owiec. Owce jakby nie są w stanie się tutaj jakoś szczególnie obronić, ale składając świadectwo i nie wypierając się tego, co w sobie nosimy, wiary w Jezusa Chrystusa i stylu życia, które Ona nam zostawił, na końcu objawi się to, o czym czytamy u Izajasza, że to wilk zamieszka z barankiem. Nie baranek przyjmie styl wilka, ale wilk będzie w stanie zafascynować się i przyjąć styl, który prezentuje mu owca czy baranek. Uwierzmy w to słowo, które Bóg nam daje, a On jest jego gwarantem. Niech Was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.